Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym odcinku nauczymy się odczytywać różne rzeczy z wykresu funkcji i przede wszystkim zaczniemy od odczytywania dziedziny i zbioru wartości. Weźmy sobie taki wykres, albo jak to woli Bohomas. Zacznijmy od dziedziny. Dziedzina to jest wszystko, co jest na x-ach. Więc zobaczmy, ta funkcja jest od minus czwórki do dziewiątki. Tylko teraz, żeby zapisać ten przedział w odpowiedni sposób, no to musimy zobaczyć, czy mamy tutaj przedział zamknięty czy otwarty. Zobaczmy, że przy minus czwórce jest kropka niezamalowana, więc będzie nawias zaokrąglony, a przy dziewiątce jest kropka zamalowana, czyli będziemy mieli nawias ostry. A zatem dziedzina jest od minus czwórki, ale bez czwórki, do dziewiątki włącznie. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, jaki jest zbiór wartości, to musimy zobaczyć, jakie są maksymalne i minimalne wartości, tylko że na osi y. I zobaczmy, że będzie to pomiędzy minus 2,2 a 5,5. No i tutaj wykres jak najbardziej istnieje w tych punktach, więc mamy nawiasy ostre. Też ważna rzecz, zarówno w przypadku dziedziny, jak i zbioru wartości nigdzie tutaj nie mieliśmy przerwy. Ten wykres był ciągły, czyli jakbyśmy palcem zaczęli od lewej strony, to możemy bez przerywania pociągnąć do strony prawej, więc nie musieliśmy tu w żaden sposób rozcinać tej dziedziny ani zbioru wartości. Teraz jeszcze ważna rzecz, czyli miejsca zerowe. Miejsca zerowe to są takie punkty, w których funkcja przecina się z osią x-ów. I zobaczmy, że w naszym przypadku f od x równa się 0, czyli ten y równa się 0 dla x równego 5 albo x równego 8. To teraz trochę namieszajmy, już nie będziemy mieli takiego ładnego, ciągłego wykresu, tylko funkcję, która składa się z kilku odcinków, z pojedynczych punktów i zobaczmy najpierw dziedzinę. Żeby określić dziedzinę, to musimy określić, jakie tu są xy. I najpierw widzimy, że na pewno będzie to od minus szóstki do minus dwójki. Tutaj nawiasy są zaokrąglone, bo po obu stronach mamy kropki niezamalowane. Dalej mamy od jedynki do szóstki, tutaj jest włącznie, bo tu po obu stronach jest przeciwnie, tu są kropki zamalowane. No ale mamy też dwa pojedyncze punkty dla x równego 8 i 9, więc to też musimy zapisać w nawiasach klamrowych i każdy z tych przedziałów i też te pojedyncze punkty łączymy tą sumą zbiorów, o której już też mówiłem i w temacie przedziałów, i temacie zbiorów. Jeżeli chodzi o zbiór wartości, no to robimy coś bardzo podobnego, tylko teraz nie patrzymy na oś x-ów, a oś y-ów. No to tak, najpierw mamy od minus trójki do dwójki ten pierwszy fragment. Tu były kropki niezamalowane, więc nawiasy też zaokrąglone.
Dalej mamy od piątki do siódemki, tutaj nawiasy będą ostre, bo kropki były zamalowane, ale też ważna rzecz, bo zobaczmy, że dla ósemki mamy ósemkę, czyli tą ósemkę musimy dodać, no ale dla dziewiątki mamy piątkę. Piątkę już uwzględniliśmy, więc jedyne co musimy dopisać to tylko 8. A jakie są miejsca zerowe? Mamy tylko jedno, f od x równa się 0 dla x równego minus 4. I ostatni wykres, tutaj już namieszamy ostro, ale na podstawie tego w zasadzie przykładu będziecie już wiedzieli, jak rozwiązać każde inne zadanie, szczególnie na poziomie podstawowym. No to rysujemy. Mamy tu odcinki, kropki zamalowane, niezamalowane, pojedyncze punkty, innymi słowy ubaw popachy. To zaczynamy od dziedziny i zobaczmy, że tak. Mamy od minus szóstki do minus dwójki, bo tutaj ten zygzak w żaden sposób się nigdzie nie przerywa, czyli od minus szóstki nawias zaokrąglony do minus dwójki. Dalej będzie przedział od zera włącznie, tam kropka jest zamalowana, do trójki, ale bez trójki, bo kończy się kropką niezamalowaną. Później mamy jeszcze punkty 5 i 6, czyli piszemy je w nawiasach klamrowych. No i później, zobaczcie, mamy tak od siódemki bez siódemki do ósemki bez ósemki, no ale później znowu by było od ósemki włącznie do dziesiątki włącznie, więc w pewnym sensie te dwa przedziały się dopełniają ze sobą. Nie musimy pisać tego jako takie dwa osobne przedziały, tylko od siódemki bez siódemki do dziesiątki włącznie. Bo tam, gdzie brakuje ósemki, no to ona później wyżej się zaczyna, więc nie ma tutaj żadnej przerwy tak naprawdę, chociaż może na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest. No to zbiór wartości i zobaczcie, zaczynamy od minus czwórki, to jest najniżej i idziemy aż do, nie do trójki, bo na prawo mamy coś, co jeszcze wyżej idzie i też jest zachowana ta ciągłość, więc idziemy aż do szóstki. No i wszystko, co tutaj jest teraz na prawo, no to oprócz tego jednego punktu w piątce już się zawiera w tym, co napisaliśmy, ale jest jeszcze ten punkt w piątce, gdzie y równa się 7, więc tą siódemkę trzeba też dodać. A gdzie tutaj są miejsca zerowe? Na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że minus 5, minus 3, 0, 6 i 7. No i tak, w minus piątce jak najbardziej kropka jest zamalowana, chociaż w sumie nie musiałem tego pisać, bo jakby była niezamalowana, no to wtedy trzeba to zaznaczyć. A jakbym po prostu pociągnął ten wykres, no to już by w domyśle była zamalowana. W minus trójce też jak najbardziej jest przecięcie. W zerze również, w szóstce też, ale w siódemce jest kropka niezamalowana, więc to dąży do tego zera, ale go nigdy nie osiąga. Skoro tak, jedyne miejsce zerowe to minus 5, minus 3, 0 i 6.
Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.